Okres I wojny światowej nie jest wykorzystywany przez twórców gier wideo zbyt często, a szczególnie już przez twórców strzelanek. Dzięki temu właśnie Verdun się wyróżnia. Deweloperzy muszą jeszcze dopracować i rozwinąć swoje dzieło, ale i tak mamy do czynienia z porządną produkcją. Twórcy nie przygotowali fabularnej kampanii, bierzemy udział tylko w sieciowych potyczkach. Główny tryb pozwala wybrać jedną z kilku map. Zamiast typowej wyszukiwarki serwerów mamy tutaj mapę części frontu, z której przenosimy się do wybranej lokacji, dołączając do jednego z oddziałów. W bitwie bierze udział 32 graczy. Obydwa zespoły rozpoczynają przy własnej linii okopów, a zadaniem atakujących jest przejęcie stanowisk wroga i odepchnięcie ich dalej do kolejnej linii. Jeżeli ofensywa się nie powiedzie, to obrońcy mają szansę na kontratak, wtedy role się zamieniają. Zabawa wygląda inaczej w zależności od aktualnego zadania. Defensywa to raczej spokojne czuwanie, dbanie o odpowiednie ustawienie się, obserwowanie i ewentualnie zmienianie pozycji. Bywa też chaotycznie, jeżeli przeciwnikom uda się przykładowo przedrzeć do naszego okopu. Atak to z kolei stresujący bieg przez usłane drutem kolczastym pole bitwy, wypełnione lejami po bombach. Musimy wyczuć odpowiedni moment na sprint, korzystać z osłon i ukształtowania terenu, zakręcać tylko po to, by zmylić oponentów, ponieważ cały czas mamy świadomość, że wrogowie mają nas na celowniku, co tylko potęguje emocje. Kiedy udaje nam się dotrzeć do celu, staramy się wyeliminować obrońców i utrzymać przez pewien czas kontrolę nad obszarem. Model strzelania jest bardziej autentyczny niż w grach typu Battlefield. Fani gier takich jak Red Orchestra 2 czy Rising Storm od razu się tutaj odnajdą. Bez dokładnego przycelowania i wstrzymywania oddechu zazwyczaj trudno jest kogoś trafić z daleka, odrzut jest odczuwalny, a lufa dosyć mocno się chwieje. Zazwyczaj wystarczy tylko jeden dobry strzał, by powalić wroga, najczęściej korzystamy z karabinów powtarzalnych. Jeżeli spudłujemy, mamy świadomość, że zmarnowaliśmy okazję, przy okazji zdradzając swoją pozycję. Czasem dochodzi do nerwowych wymian ognia, gdy przeciwnik jest blisko, choćby na drugim końcu okopu. Zabawa nie jest prosta, wymaga cierpliwości, ale bywa też naprawdę satysfakcjonująca. Tego typu rozgrywka jest świetną odskocznią od innych, bardziej zręcznościowych produkcji, w których liczy się przede wszystkim szybka akcja i mnogość różnych dodatków. W grze obecne są też inne rodzaje broni, pistolety i lekkie karabiny maszynowe, jest też jeden pistolet maszynowy, a ponadto niektórzy żołnierze mają przy sobie granaty. Wyposażenie zależy od wybranej klasy, która z kolei związana jest z oddziałem, do jakiego dołączymy. Otrzymujemy też różne umiejętności, na przykład bonusy, które gwarantują lekko zwiększoną wytrzymałość. Dowódcy mogą wydawać rozkazy, a nawet wskazywać cel dla moździerzy lub ataku gazowego. Poza głównym trybem deweloperzy przygotowali także zmagania w stylu każdy na każdego. To jednak raczej tylko ciekawostka i odskocznia od typowych bitew, nie wciąga nas zbyt długo w przeciwieństwie do angażującej wojny pozycyjnej. Nie da się jednak ukryć, że przydałoby się tu trochę dodatkowych rodzajów rozgrywki i więcej map. Obecnie walczymy tylko w 6 lokacjach. Ciekawie byłoby także wziąć udział w starciach 64 graczy, choć nie wiadomo, czy jest to w ogóle możliwe.
Oprawa nie zachwyca, jest po prostu porządna. Zresztą specyficzne środowisko nie stwarza zbytnio okazji do podziwiania ładnych widoków. Patrzymy głównie na szaro-burę otoczenie, piach, błoto, ziemianki. Trochę pracy wymaga też optymalizacja, ponieważ spadki liczby klatek na sekundę zdarzają się nieco zbyt często. Verdun to strzelanka specyficzna, tworzona z myślą o miłośnikach bardziej autentycznego odwzorowania wojennego pola bitwy. Z uwagi na niezbyt dynamiczny charakter starć, nie przypadnie może do gustu każdemu, dostarcza jednak mocnych wrażeń, nawet jeżeli czasem nieco denerwuje.